Dzisiaj nauczysz się 11 rzeczy, dla których warto być ruchaczem i ruchacz ma większe szanse na zbudowanie stabilnego, pełnego miłości związku. Oczywiście wiem, są wyjątki od reguły i tak dalej, ale my tutaj stosujemy to, co działa, a nie to, co ma sens. Pierwsza rzecz, dla której warto być ruchaczem, ale zanim Ci to opowiem, pamiętaj, pod tytułem tego filmu klikasz 3 kropki więcej, tam masz opis do moich kursów, do szkolenia ze mną, do bloga, do mojej strony. Tam jest nawet unikatowy w skali świata kurs z gościem, który miał ponad 1000 kobiet. Więc enjoy, enjoy my friend. I lecimy z tematem. Ale dlaczego w ogóle taki tytuł? Ponieważ kiedyś podczas konsultacji z klientem on przejawił taką obawę, że podczas głębokiej introspekcji, którą z nim nie pękła, guma nie pęka. Podczas głębokiej introspekcji, którą przeprowadziłem z nią na konsultacji, wyszło, że on się trochę boi, że jak będzie za bardzo, za dobrze ogarniał kobiety, to będzie mu ciężko znaleźć taką, która będzie chciała z nim być na dłużej, bo będzie miał etykietkę ruchacza. Dlatego przygotowałem dla Ciebie 11 punktów, gdzie będę Ci opowiadał, dlaczego warto być ruchaczem i w czym to pomaga. Pierwszy punkt. Kobieta chce być ze zwycięzcą. Zwycięzca ogarnia laski. Koniec, kropka. Nie żadne kurwa samiec pi, samiec sigma, samiec pipa. Nie. Zwycięzca ogarnia laski. Bardzo proste. A jeżeli nie chce ich ogarniać, to jest mężczyzną, którego chcą się dochapać mu się do dzidy. I nie tylko jedna kobieta, ale też inne. To jest bardzo proste. Ponieważ mężczyzna, który jest atrakcyjny dla kobiet, posiada ogólnie i często, bardzo często cechy, które są też przydatne do życia. Więc sorry, ale nie rób swojej kobiecie, żonie, partnerce krzywdy i nie bądź pipą, która myśli, że jak będzie tygrysem, który sobie urwał zęby, to będą go bardziej kochać. To jest typowe dla mnie facetów. Myślą, że jak będą tacy układni, to poznają tą prawdziwą kobietę, która doceni ich i doceni to, że oni są pipami i że sobie nie radzą i nie. Nie, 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 nie. To tak nie działa. Jeżeli chcesz mieć powodzenie u kobiet, niestety, jesteś, mój drogi, skazany na to, żeby nauczyć się, jak podrywać te kobiety i nie rób kobiecie takiego obciachu, że będzie miała faceta, któremu nikt nie chce skoczyć na dzidę. No, Przecież ty ją w złym świetle stawiasz w tym momencie. Ty ją w tym momencie stawiasz w złym świetle. Egoisto. Egoisto, bo ty chcesz być takim miłym gościem, który nie musi zagadywać do kobiet, ona rozpozna magicznie, że on jest miły i wtedy mu sama wskoczy do wyra. <laughs> Nie wskoczy, kurwa. Prędzej przyjdzie do takiego gościa jak ja. No, po co ci to? To, brat po bracie w jednym warsztacie? Spokojnie, dbam o higienę, wstydu nie będzie. Kolejna rzecz. Kobiety. Punkt drugi. Dos. Kobiety odpycha gość, który wygląda nawet jakby nie miał jakiegokolwiek doświadczenia z kobietami. Rozumiesz? Rozumiesz, wiesz, o co chodzi? Jak ona ma się z kimś takim pokazać na mieście? Wiesz, że dla kobiety, kiedy ty idziesz z nią ulicą i żadna laska dziwnie się na ciebie nie patrzy, jakby chciała cię zruchać. Nie mówi, nie mówi cześć, jakby właśnie jakbyś wczoraj ją dymał. To dla niej, dla tej kobiety jest podejrzane. Ona nie wie, czy ty jesteś kaleka, czy ty jesteś ciepły. Tak nie można robić. Tak nie można robić. Kobiety jara to, kiedy jej mężczyzna podoba się innym kobietom. Rozumiesz? Ale ona go ma. Ona go ma. Tak jak jest jakaś tam torebka, którą Chińczyk szyje za $50, ona w sklepie jest za 10 tysięcy dolarów, ale mają 5 tysięcy kobiet na świecie i ona jest jedną z nich, rozumiesz? To tak po prostu działa. Oczywiście może twoja uduchowiona Halinka, Grażynka, ciocia Zosia, Klocia nie robi takich rzeczy, ale don't hate the player. Ja tylko informuję, jak to działa. Tak, więc nie rób kobiecie tej krzywdy. Wygląda jak gość, który rucha laski. I wtedy ona będzie wiedziała, że jest gościem na poziomie. Bo dla kobiety jest to niewyobrażalne, że jesteś facetem, wszyscy ci klaszczą, kiedy wsadzisz, ona musi zgrywać cnotka, nie wyjebka, aby wsadzić. Aby ktoś jej wsadził. No po co ci to? Po co ci to? Nie skazuj swojej kobiety na jakiś blamaż w towarzystwie. Kobieta chce poczuć stres. Punkt trzeci. Kobieta chce poczuć, że ma kogoś wyjątkowego. Rozumiesz? Że ma kogoś wyjątkowego. Co czyni jakiś Ferrari wyjątkowym? To, że się kurwa nie da tym nigdzie zaparkować? To, że jak pojedziesz gdzieś tutaj, to możesz urwać zderzak za kilkadziesiąt tysięcy złotych co 100 metrów na jakimś krawężniku?
Nie. To, że jest to wyjątkowe i kobieta chce mieć kogoś wyjątkowego. Stań się wyjątkowym mężczyzną. Może nie wymyślisz nowego pierwiastka, ale zawsze możesz nauczyć się, jak ogarniać kobiety na światowym poziomie. Albo przynajmniej sprawiać takie wrażenie. A to już jest dużo, to już jest dużo, bo nie stawiasz kobiety w niekomfortowej sytuacji. Quattro. Dla kobiety facet, który nie poznawać kobiet, to kobieta niskiej jakości, to mężczyzna niskiej, o właśnie, już powiedziałem słowo kobieta, to kobieta niskiej jakości. Dla kobiet jest to niewyobrażalne, tak jak nagrałem w jednym z moich filmów, dlaczego kobiety po prostu nie rozumieją męskich słabości, bo to nadmienię, liznę tematu. Bo dla kobiety mężczyzna to jest superman, rozumiesz? Dla kobiety mężczyzna to jest niemożliwe, że gość nie ogarnia tematu. To jest impossible, rozumiesz? Niemożliwe. Po amerykańsku. Impossible. Więc ona sobie nie wyobraża, jak ktoś, kto jest często, ma więcej pieniędzy, jest od niej silniejszy, piękniejszy, prawie tak jak ja, i może więcej, i społecznie akceptowalne jest to, że bzyka laski. Ja wiem, że tam oczywiście teraz to się troszkę pozmieniało, ale spokojnie. Wszyscy wiemy, jak to działa w praktyce, tak? Że gdzieś tam jest jakaś laska, która wydymała faceta. Wiemy, jak to działa w praktyce. A one niech sobie wierzą, nie kłóćmy się z kobietami. Te, które chcą wierzyć, nie każdy wierzy to, co chce. I kiedy ty nie potrafisz podrywać kobiet, to ty zadajesz jej po prostu śmiertelny cios. Bo ona czuje się niekompletna. To ona się, wiesz, jak ona ci daje, to dla niej to jest takie, kurwa, jakby to niepełnowartościowy mężczyzna ją bzykał, rozumiesz? Jak byś ty się czuł, gdybyś bzykał laskę, której nikt nie chce? No co najmniej niesymetrycznie. Dlatego już rozumiesz, mój drogi, że ma być sikalafą, a nie jakieś bele, bele, bele. Bo wtedy to jest słabo. Wtedy to jest słabo. Ja wiem, dzisiaj taki w luźnej formie film, który nie będę się naginał, no. Wiesz, estymuję, że kurwa coś tam, coś tam, efekt Dunninga-Krugera, no. No. To jest prawdziwe życie i mówię jak jest, a nie jakieś z gry. Ja już na psychologii byłem i ja nie muszę się tutaj, wiesz, słownik terminów obcych <laughs> tutaj robić z tego kanału. Więc nie rób kobiecie krzywdy. Daj jej poczucie, że bzyka się z pełnowartościowym mężczyzną. Cinco. Punkt piąty. Ona chce wiedzieć, że wybrał ją facet, bo chciał, a nie bo ona była jedną z tych, co chciała mu dać. Rozumiesz? Ona chce mieć mężczyznę, który ma wybór. Tak jak kiedyś jedna z takich znanych polskich modelek zapytana, co ją kręci w mężczyźnie, ona powiedziała: słuchaj, to jest hit, to jest mega mocne. Jak dotrwałeś do tego momentu, pogratuluj sobie, bo dowiesz czegoś teraz zajebistego. Seksualna ekskluzywność.
I powiem ci ten termin, mieliłem trochę go i wykminiłem, o co chodzi. Chodzi o to, że gość musi bzykać fajne laski. Rozumiesz? I nie rzuca się na byle co. No chciałbyś, kurde, poprawiać po jakimś, kurwa, gamoniu maszkaronie, który się nie myje, śmierdzi i ser spod napleta mu wyciekał, kiedy posuwał twoją dziewczynę. No chciałbyś? No nie. I tutaj jest podobnie, kiedy wiesz, jeżeli wiesz, jest sytuacja taka, to chcesz, żeby twoja dziewczyna, rozumiesz, może pomyślała sobie, kurwa, no niezły z niego ruchacz, ale laski jakie ogarnął, szacun, rozumiesz? To ma być tak, że jak idziesz z nią ulicą i ona zobaczy, jak jakaś ekstra niunia, piękna kobieta, elegancka dama mówi ci cześć! No kobiety widzą, kiedy kogo bzykałeś, one to czują, to ona ma na ciebie spojrzeć na zasadzie tak: damn! Ty to zrobiłeś? Mordo! Zapiąłeś ją? Wow, szacun, piona! Rozumiesz? Ma ją po prostu wgnieść, kurwa, w fotel. I ona wtedy czuje, że jest gościem z klasą. Ona wtedy czuje, że jest gościem klasą. Nie rób ze swojej dziewczyny przyszłej partnerki idiotki. Naucz się podrywać kobiety. Wejdź pod tytułem tego filmu, klikasz więcej na telefonie, tam masz linki do mojej strony, do szkoleń, zacznij się uczyć, kurwa, bądź dżentelmenem, ja pierdolę, no. Chcesz, żeby twoja kobieta słuchała o tobie, że ty ruchasz ekstra laski na mieście, czy jakieś, kurwa, czorty i te, kurwa, te, jak to się... Gargulce, o, to chcesz? No właśnie, oczywiście, no ja nie śmieję się z czegoś wyglądu, to nie o to chodzi, ale mam to na myśli o kobiety nie tylko niezadbane, ale też o niskiej inteligencji jakiejś tam w ogóle emocjonalnej, intelektualnej. To Boże, wybacz. No jestem tylko człowiekiem, no. No. Kolejna rzecz. Siete. Nie, seis. Sześć po hiszpańsku chyba. Taki facet wprowadza ekscytację, bo on wie, jak obsługiwać babę. On wie, jak obsługiwać babę. On wie, co ma zrobić. On wie, jak zaprojektować randkę. On wie, o czym z nią rozmawiać. Bycie z takim mężczyzną jest interesujące, ciekawe, płynne, bezproblemowe. I gość się nie załamie pod wpływem byle jakiejś kurwa gównianej sytuacji, albo bo ona mu coś powiedziała i koleś będzie zastanawiał, no ale i męczył, ale powiedz mi, o co ci chodzi. No powiedz, o co ci chodzi.
Po co to? Po co wprowadzasz nerwową atmosferę w domu? Po co? Po co? W imię miłości? No nie. Dlatego musisz pokazać, że ją szczerze kochasz. Musisz o to zadbać. Zadbaj o swoją przyszłą żonę. Zadbaj o swoją przyszłą żonę, przyszłą kobietę. Poznawaj ekstra, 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 ekstra kobiety, baw się, nabieraj tego, nabieraj tego doświadczenia, zanim będzie za późno, bo zrozum, kiedy ty będziesz w relacji, nikt ci kurwa piątkę nie przybije za to, że nie ogarniasz tematu z kobietami. Będzie tylko gorzej. Wydymają cię na kasę, stracisz lata, nie chcesz tego. Zaufaj rady starszego kolegi po fachu. Pracuję z ludźmi od 2008 roku. Widziałem dużo. Nie chcesz tego. Bo pamiętaj, kobieta jest w stanie bardzo dużo znieść. Bardzo dużo znieść. Więcej niż myślisz. I może bardzo dużo znieść, jeżeli ona ma poczucie, że lepiej jeść tort z koleżankami niż gówno samemu. I ja z tą myślą się zostawiam. Pamiętaj, lepiej jeść tort z koleżankami niż gówno samemu. Że później nie było tak. Jak w jednym filmie tam amerykańskim widziałem, dziewczyna się żali koleżance. Przestał pić, palić, przestał brać narkotyki, nawet przestał mnie zdradzać. Nie wiem, co już to do niego czuję. Bo kobieta jest w stanie naprawdę dużo ci wybaczyć, poza słabością i nudą. A jeżeli musisz kłamać, to jesteś słaby. Po prostu, jeżeli jesteś w stanie powiedzieć kobiecie to, co naprawdę myślisz, na co masz ochotę, powiedzieć prawdę, to, co robisz, gdzie byłaś, z kim byłaś i nie musisz kłamać, to ona wie, że ma do czynienia z silnym mężczyzną. Z silnym mężczyzną, bo ty nie wykorzystujesz jej słabości, nie wykorzystujesz jej ciała, nie mówisz, o, idę z kolegami na piwko, a tam wiesz, za rogiem klaskanie z jakąś tinderówą, tylko możesz sobie inaczej wszystko ustawić, bo kobieta może nie akceptować twoich wyborów, ale na pewno będzie cię szanować za jaja. I to potwierdzi każdy ruchacz. Tak, kolejna rzecz. Taki chłop wie, ruchacz wie, jak funkcjonuje. Oczywiście, kurwa, ja wiem, że zaraz coś może wyciągnąć, no ale co to taki ruchacz? Powiedz mi, co mam zrobić, żeby związek był trwały i stabilny. Facet, jak nie będziesz podniecał swojej panny, czyli ona straci do ciebie szacunek, bo kobiety nie może podniecić mężczyzna, którego nie szanuje, chyba że to jest jakaś patologia, ale kobiety nie może podnieść taki mężczyzna, którego nie szanuje, to jest wbrew naturze.
Jeżeli to, wiesz, długotrwałe związki, ile jest takich związków? Man, kurwa, rozwód to jest jak pierwsza, kurwa, miesiączka, albo tam pierwsza komunia, no każdy musi być odebrać cygarek. Daj ty spokój. Ale generalnie taki ruchacz ma większe szanse na to, żeby funkcjonować w tej relacji z kobietą w normalny sposób i też on nie zawali swoich tematów życiowych specjalnie. Ale nawet na pocieszenie, nawet jak jesteś ruchaczem, nie martw się, jeżeli ona może zmienić zdanie, mogą się hormony zmienić po ciąży, to nie jest tak. I uważam też, że chyba tak po prostu musi być, że w pewnym momencie relacje się kończą, nie ma co się o to szarpać, nie ma co z tym walczyć, tak po prostu zwyczajnie jest i to jest okej. Kolejna rzecz. Wiadomo, jak gość ma doświadczenie z kobietami, to jest dobry w łóżku. Proste. Mówię z kobietami, które poznał, które jest dobry. Chodzenie na panie do towarzystwa się nie liczy. To nie, to jest, wiesz, mężczyzna ma zdobywać. Jak tam, kurwa, płacenie za seks? Myślcie. To ja pracuję z ludźmi od 2008 roku i ja nie znam, ani jednej osoby nie spotkałem, która by była zadowolona z tego, że płaciła za bzykanie. Nawet jeżeli sobie to racjonalizowała tym, że jakbym sobie przeliczył czas na randki i tak dalej. Oczywiście ja do tych ludzi nic nie mam. Ja rozumiem, że oni sobie radzili i tak jak mogli, ale szacunek za to, że do tych, którzy już byli moimi klientami, czy są, że no w końcu stwierdzili, że jak mężczyzna trzeba nauczyć się nawiązywać relacje z kobietami jak mężczyzna, a nie grać na kodach i to jeszcze sypiać z kimś, to macie w dupie, albo udaje, że cię nie ma w dupie. Więc taki mężczyzna potrafi ją bardziej zadowolić w łóżku. I kolejna rzecz, której może nie jesteś świadomy. Gość, który ma powodzenie u lasek, to nie jest ciamajda i łatwiej zorganizować bardziej ekstrawaganckie zabawy z gościem, który ogarnia temat, tak? No bo na przykład, no ja akurat nie jestem fanem krzyżowania mieczy, ale załóżmy twoja wybranka chciałaby zaprosić swoją koleżankę do waszej sypialni i ty ale jak? Ale jak? Zepsujesz jej marzenia. Oczywiście ja tutaj do takich zabaw nie nakłaniam, każdy ma swoje życie, sumienie, ale przedstawiam jedną zasadę, jak to po prostu działa. No bo wiesz, jak gość jest ciamajdą, to nawet orgię położy, która przyszła do niego do domu. No, może nie powinienem tego mówić. Nie polecam tego typu praktyk, tylko po Bożemu. Alleluja i do przodu. I tyle. Ja nie jestem niczyim sumieniem i tutaj nie mogę polecić takich poliamorii i tak dalej, ale wiesz, no ale dwie laski robią co loda, no to jest sympatycznie, sympatycznie, sympatycznie.
Tak słyszałem. Bo wiadomo przecież, że nie mam filmiku z podejść, jak biorę numer telefonu, to przecież to jest oczywiste, że to co. Nie mam pojęcia, że co uczę. No to jest, no przecież chyba każdy hejter wie, tak? On wie lepiej, kurwa, kogo w łóżku miałem i dlaczego. No, ale... Sorry. Muszę w końcu nagrać. Muszę w końcu nagrać ten filmik, jak biorę numer telefonu. Te plotki, kurwa, się skończyły. Bitch, please. Kolejna rzecz. Kobiecie jest tak, przy takim mężczyźnie chce się bardziej starać, bo jest jej trudno osiąść na laurach. Rozumiesz? Jest jej trudniej osiąść na laurach. I się chce dla kogoś starać. Jakiegoś gościa na poziomie. Chce się. Następna rzecz, bardzo ważna, życiowa, ekonomia. Tutaj kłania się ekonomia, bo jak nie wiadomo o co chodzi, to wiadomo o co chodzi. Dla takiej kobiety ruchacz jest bardziej bezpiecznym wyborem do życia na dłuższą metę. Ponieważ to nie jest taki gość, co mu jakaś pierwsza, lepsza laska dupą zaświeci i on już rzuci wszystko, zostawi żonę, dzieci, kurwa, wszystko rzuci, rozwali, kurwa, w pizdu dla jakiś romans, kurwa. A nawet jak będzie miał jakiś romans, to będzie to potrafił tak zorganizować, że wiesz, że będzie to miało. Oczywiście ja nie zachęcam do kłamstwa. Ja jestem za tym, żeby mówić prawdę. Ale pamiętam do tej pory, pamiętam, byłem nastolatkiem i pamiętam rozmowę u mojej sąsiadki w mieszkaniu, ta sąsiadka miała taką laskę. Jezu, jaka lufa. No ja wtedy miałem ile miałem? 14 lat? 15? Może coś takiego. To była taka lufa, że Jezu Chryste Panie. O Boże. Koniec. Koniec. Petarda. Petarda. I co? I się, pamiętam, jak przy mnie śmiała się z typa, że masz żonę i kochankę i nawet sobie z tym nie potrafił poradzić. No widzisz, no nie sprowadzaj na swoją kobietę kurde, jakiejś czeluści. Oczywiście nie sprowadzaj czeluści grzechu. Oczywiście nie mówię ci po to, że masz być ruchaczem, bo inaczej żadna cię nie pokocha. Ale jeżeli będziesz miał trochę więcej doświadczenia z tymi kobietami, to naprawdę korona ci z głowy nie spadnie. To, że ty uważasz, że ty będziesz bardziej miły, porządny i to cię przed czymś uchroni, ona cię będzie lepiej traktować to od tu. Nie. Nie. <laughs> Nie. Nie. Kury. Nie. Po prostu nie. Dlatego, że akceptujesz rzeczywistość, wejdziesz pod tytułem tego filmu, klikniesz więcej i zaczniesz się uczyć od gościa, który powie ci tylko i wyłącznie prawdę. Okej. W tym momencie wiesz, co masz wiedzieć. Jeżeli nie będziesz działał, nie będziesz się uczył ode mnie, jesteś sam sobie winien.
Pozdrawiam, zapraszam i pamiętaj, nie stawiaj swojej przyszłej dziewczyny w niekomfortowej sytuacji. Daj jej najlepszego mężczyznę, jakim możesz być. No bo sorry, co to za miłość, jeżeli jesteś z kimś, bo wiesz, że i tak nie możesz nikogo lepszego mieć w łóżku. Słabo. Dlatego nie musisz tak skończyć. Możesz to odwrócić. Pod tytułem tego filmu klikasz więcej i tam jest moja strona. Na stronę wejdziesz, na telefonie będą 3 poziomy kreski, wyjedzie ci menu, masz kursów do wyboru, do koloru. Więcej prawdopodobnie niż miałeś kobiet. Ha! Ale spokojnie, naprawimy to. Pozdrawiam, cześć.